Witam Państwa. Dzisiaj audycja specjalna, można powiedzieć. Zbliża się finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Olbrzymie dzieło i na ten temat chciałbym powiedzieć kilka słów. No, nie organizowałem żadnej aukcji. No cóż, no, może za rok, gdy nasz kanał osiągnie już sto tysięcy subskrybentów, może i więcej, a ja będę mógł być przedmiotem aukcji, jeżeli ktoś będzie chciał na przykład zrobić ze mną spacer po Gdańsku i zjeść dobry obiad, będzie w stanie za to zapłacić na rzecz Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, to tak może za rok tak właśnie zrobię, zobaczymy. Na razie czuję się absolutnie niepredestynowany do tego. Nie będę się oczywiście z czymś takim wygłupiać. Za mało kasy byśmy zebrali, tak myślę. Proszę Państwa, dzieło Jerzego Owsiaka, Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, wydaje mi się, że zasługuje na specjalną nagrodę. Ja nie znam do końca procedury, jaka jest przy zgłaszaniu kandydatów do pokojowej Nagrody Nobla, ale zważywszy na to, że od trzydziestu dwóch lat Fundacja Jerzego Owsiaka, Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, organizuje rok w rok zrzutki, które gromadzą nieprawdopodobne pieniądze, a szpitale otrzymują supernowoczesny sprzęt, którym ratują życie i dzieci, i dorosłych. Proszę Państwa, nie można na tym przejść obojętnie. Zwróćcie też uwagę na skalę nienawiści, jaką budzi Jerzy Owsiak i to, co robi dla społeczeństwa. Budzi to mój głęboki niesmak, szczególnie, że wypowiadają się na ten temat ludzie, którzy czują się bezkarni. Ja napisałem na Twitterze X, na tej platformie, taki krótki wpis, gdzie chciałbym, aby Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy i jej twórca Jerzy Owsiak zostali jako całość uznani za, można powiedzieć, dobro społeczne chronione. I jeżeli ktoś wygłasza jakieś komentarze, zarzuty o defraudację środków i tym podobne historie, to prokuratura powinna z urzędu wszczynać takie postępowania. I jeżeli ktoś chciałby przed sądem wykazać, że jego tezy są prawdziwe, to niech to zrobi. Proszę Państwa, jest to absolutnie niedopuszczalne, aby zezwalać na tego typu propagandę, szczególnie, że uprawiają ją nie tylko internetowe trolle, ale również i znani z imienia i z nazwiska publicyści. No już o politykach nie wspomnę. Czytałem <clears throat> interpelację Jerzego, przepraszam, Jarosława Zielińskiego, byłego, byłego współszefa M S W I A. Wiecie, to jest ten, ten typ od przycinania wstęg konfetti z, ze śmigłowca i limuzyny z ochroną, którą mu zabrali, teraz biedny musi na piechotę chodzić. Ten człowiek napisał taką interpelację chyba na cztery strony, ja ją dzisiaj czytałem, gdzie zarzuca no, mnóstwo rzeczy Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy i w zasadzie mm, stawia tam pytania z tezą, e, obciążając WOŚP Jerzego Owsiaka czynami, które no, mają charakter przestępczy. Nikt dotychczas tą sprawą się nie zajął, a powinien się zająć i prokuratura z urzędu powinna wszcząć przeciwko Zielińskiemu postępowanie. Ponieważ ta jego, interpela- ta jego interpelacja to było nic innego jak sugerowanie, że Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy to jest jakaś maszynka do zarabiania czy do prania pieniędzy. Ale dotychczas, po trzydziestu dwóch latach, nikt nigdy nie postawił Jerzemu Owsiakowi bądź komukolwiek z jego otoczenia jakichkolwiek zarzutów. trzydzieści dwa lata hejtu organizacji z reguły prawicowych bądź ultraprawicowych, które uprawiają ten hejt zupełnie bezkarnie. Proszę Państwa, ja uważam, że każdy ma prawo do wyrażania swojego zdania, ale ta wolność słowa, o której mówiłem, nie jest jego dowolnością. Więc jeżeli ktoś oskarża WOŚP Jerzego Owsiaka o przestępstwa, a są to pomówienia, no pan Jerzy Owsiak, nie znam go osobiście, tak, ale jest człowiekiem z pewnością skromnym, spokojnym i bardzo pokojowym i jakby nie szuka z nikim zwady. Ale tutaj to Rzeczpospolita powinna wejść do akcji, szczególnie jej służby. I tutaj też apel do pana profesora Bodnara, prokuratora generalnego, aby rozważył taką możliwość, by osoby, które są publicystami, politykami, osobami znanymi z imienia i z nazwiska, jeżeli wyrażają takie zarzuty publicznie, by ponieśli za to konsekwencje. Dość już tej bezkarności. A dla Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy pokojowa Nagroda Nobla za to, co przez ostatnie trzydzieści dwa lata zrobili, jak najbardziej się należy. Nie wiem, czy można ją przyznać w wymiarze, w wymiarze międzynarodowym, czy można tak to, czy można tak to ująć. Jak mówię, nie znam tej procedury, Więc nie wiem, czy można zgłosić, ale czuję i uważam tak, że ta nagroda się panu Jerzemu Owsiakowi, Fundacji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy po prostu należy. Myślę, że Państwo się ze mną zgodzą, a na pewno zgodzicie się, że pan Owsiak zasługuje, w przeciwieństwie do takich ludzi jak Macierewicz czy Wildstein i tym podobne indywidua, na wysokie odznaczenie państwowe. I tutaj Order Orła Białego myślę, że byłby właściwym uhonorowaniem pracy społecznej pana Jerzego Owsiaka i jego fundacji. Przecież ten Order Orła Białego może otrzymać i osobiście pan Jerzy Owsiak, i również Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. Ja mówię, dla mnie ta inicjatywa stała się dobrem narodowym. Jest dobrem narodowym, społecznym. Wszyscy powinniśmy Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy wspomagać, tak tylko jak możemy. Ja mam nadzieję, że przynajmniej dołożę wszelkich starań, aby na tyle zyskać na popularności wśród Państwa i waszej sympatii i zaufania, że może za rok wystawię aukcję, kto wie, zapraszając kogoś na, do spędzenia wspólnego czasu i aby taka aukcja przyniosła wymierny zysk dla Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Myślę, że to nawet byłoby dla mnie bardzo ciekawe doświadczenie. Kochani Państwo, taki jeden specjalny, krótki materiał wieczorny, który dzisiaj zamieszczam, bo właśnie oglądałem przed chwilą reportaż o Jerzym Owsiaku, o tym, jak budował ten wielki społeczny sukces Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Zresztą ja pamiętam te pierwsze, te pierwsze lata, kiedy zbierał pieniądze, to jego wielkie zaangażowanie. Pamiętam też takiego mężczyznę, który wiecznie Jerzego Owsiaka i WOŚP atakował. Ja w tej chwili nie przypominam sobie jego nazwiska. Wielkucki, Wielguchny, Wielkokacki, jakoś tak. Wiem, że ta, ta, taką, taki alias internetowy miał Matka Kurka. Nie wiem, czy Państwo kojarzycie. Taka postać wyjątkowo ślizgła i wypełniona nienawiścią. I to było z dobrą dekadę temu, kiedy ten człowiek non-stop atakował, atakował Jerzego Owsiaka. Taki pieniacz sądowy.
Wiem, że tam kiedyś PiS popierał, potem przestał, potem PiS nienawidził, no to nieważne. Ale jakby zapadło mi to w pamięć, że to był taki e, główny krytyk, e, wręcz nienawidził Jerzego Owsiaka. Nie bardzo wiadomo dlaczego, bo e, wiem, że odbywały się jakieś sprawy sądowe, postępowania prokuratorskie, które ten człowiek wszczynał. Zresztą do dzisiaj nie poniósł za to konsekwencji, a w zasadzie powinien, bo to jest inteligentny człowiek, on miał świadomość tego, że jego zarzuty są skądś wyssane. No, i takich ludzi w przestrzeni publicznej było i jest bardzo dużo, a ich być po prostu nie powinno. No, trudno, trudno krytykować w tak nienawistny sposób, bo to nie jest, to nie jest krytyka, to jest krytykanstwo, które uprawiają co po niektórzy. No, czytałem dzisiaj przecież chociażby wpis tego trybuna ulicznego, śpiewaka, tak, czy tego kierownika Jeziora Warzechy i tym podobnych, których sugestie są po prostu obrzydliwe. I tu w zasadzie prokuratura powinna działać z urzędu. Dlatego, że ta akcja Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, tak jak wspomniałem, jest czymś naprawdę pięknym. To nie jest coś za coś. Ja pamiętam przecież w tym kryzysie, kiedy ludziom firmy zamykali, kiedy była pandemia. Sam miałem wątpliwości wtedy, czy Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy powinna w tak trudnym okresie zagrać, a jednak zagrała i to z wielkim sukcesem. Później się zastanowiłem nad tym, że faktycznie ta idea Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy ludzi ze sobą łączy. Te zbiórki, te kwesty znanych ludzi polityki, no tej, można powiedzieć, intelektualnej elity naszego kraju, wszyscy się włączamy w to, aby wspomóc zakup naprawdę ważnych urządzeń dla szpitali. A głosy pod tytułem, że to państwo powinno kupić takie czy inne urządzenia, no, jakby nie patrzeć, kupuje. Ale jeżeli możemy dodatkowo jeszcze wesprzeć bardzo specjalistyczny sprzęt, to dlaczego nie? To jest nasza wola. To jest nasza decyzja, biorąc pod uwagę, że państwo i tak kupuje ten tak podobny sprzęt, czy, czy troszeczkę inny, ale to państwo to jesteśmy przecież my. Więc dodatkowo mamy pełne prawo do tego, aby nasze pieniądze przeznaczyć właśnie na taką akcję jak Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, aby e, można było kupić sprzęt dodatkowy, który przecież ratuje życie. Ratuje życie ludziom, dzieciom, tak jak mówię.
Zwróćcie też Państwo uwagę, że ta narracja anty Jerzemu Owsiakowi i anty Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy ma swoich prowodyrów, ma swoich organizatorów i prowokatorów i nie możemy nad tym przejść obojętnie. Czas to ukrócić, czas ich ukarać i czas pokazać im, że wolność słowa to nie jego dowolność i muszą ponieść odpowiedzialność za swoje słowa odbierające tę wspaniałą tożsamość Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy. Tak się chciałem z Państwem podzielić takimi refleksjami, myślami na ten temat. Mam nadzieję, że też podzielacie moje zdanie. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie. Dajcie znać w mailach. Poprzyjmy ten pomysł nagrodzenia Jerzego Owsiaka i Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy tak, aby formalnie została uhonorowana. Czy w formie nagrody, chociażby odznaczenia państwowego. No wątpię, żeby to Duda nadał. Mam nadzieję, że, że za niedługo pana Dudy już w pałacu nie będzie, bo to jest tylko rezydent chwilowo pełniący funkcję prezydenta R P. A wszystko wskazuje na to, że no, przy śledztwie w sprawie Pegasusa i jeżeli okaże się prawdą, że Pegasus był używany, aby pomóc Dudzie w wygraniu wyborów prezydenckich, to tak, no to się prezydenturą dłużej cieszyć ten mężczyzna nie będzie, tylko będzie musiał ten urząd złożyć w takich czy innych okolicznościach. Więc myślę, że nowy prezydent, ktokolwiek nim będzie, czy będzie to pan Rafał Trzaskowski, czy Szymon Hołownia, czy ktokolwiek inny, z pewnością będą chętni, aby, aby uhonorować Jerzego Owsiaka i Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy stosownym państwowym odznaczeniem. Czy Nagroda Nobla? Nie wiem. Zgłośmy. Należy się. To jest wielkie dzieło, szczególnie, że trwa od trzydziestu dwóch lat. Rok w rok, proszę Państwa. To jest naprawdę wielkie dzieło. Ja się z Państwem na razie żegnam. Oczywiście widzimy się jutro o godzinie czternastej. Przepraszam Was za takie wieczorne, nagłe, nagłe ględzenie, ale jak ja może działam czasami impulsywnie, trochę emocjonalnie, dlatego chciałem się tymi myślami z Państwem podzielić. Przez sobie nagram ten, ten krótki materiał, zamieszczę go tak, abyśmy się mogli jeszcze wieczorem spotkać i może wymienić się jakimiś uwagami. Także czekam na Wasze komentarze. Bardzo dziękuję. A no słuchajcie, jestem w absolutnym szoku. Od wczoraj przybyło nam ponad dwa tysiące subskrybentów. Już mówiłem, ale jeszcze raz powiem, bo naprawdę to jest szok. dwa tysiące nowych osób. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Jest mi niezmiernie miło, że mogę Was na moim kanale, naszym wspólnym kanale powitać. To co? Idziemy na pięćdziesiąt tysięcy, a za chwilę sto tysięcy.
Tak zupełnie przez przypadek. Troszeczkę połechcę mile swoje, swoje ego. Muszę wam powiedzieć, że na przykład kanał pana redaktora Tomasza Lisa ma trzydzieści siedem tysięcy subskrybentów. My mamy e, za chwilę, też będziemy mieli trzydzieści siedem subskrybentów, e, więc tym bardziej mi jest miło. No a potem oczywiście redaktora Pińskiego przegonimy. Myślę, e, bez trudu zdobędziemy ze dwieście pięćdziesiąt tysięcy subskrybentów. E, założymy nowe, niezależne, wolne medium i będziemy omawiać wszystkie społeczne tematy. Tu wspólnie razem z wami jest moc. Moc jest z nami, parafrazując klasykę. Trzymajcie się ciepło, widzimy się jutro o czternastej.